Dzień dobry, witajcie w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat tabu, czyli lęku przed śmiercią. Powiedzieć troszeczkę o śmierci, podzielić się takimi moimi spostrzeżeniami z rozmów z różnego rodzaju ludźmi, kategorią ludzi. Chodzi mi tutaj o ludzi wierzących, niepraktykujących, jak to też o sobie mówią, oraz z ludźmi wierzącymi, jak rozmawiam. Zazwyczaj dochodzę do jednego wniosku, kiedy mówimy o śmierci, że znakomita większość ludzi boi się śmierci. Kiedy głosimy jako Kościół Ewangelię na ulicy, kiedy mówimy o tym, że każdy umrze ze względu na swój grzech, wiele osób podchodzi do tego ze śmiechem, mówią, że Bóg nie istnieje, że oni są dobrzy, wiadomo, że każdy umrze, fajnie, to umrą, to umrą, to teraz bawią się po prostu, a jak umrą, no to umrą, przecież nic się nie staje. Ale kiedy tak się bliżej z nimi porozmawia, głębiej wejdzie w tą rozmowę, widać, że znakomita większość ludzi jest po prostu przerażona tym, że umrze i boją się tej śmierci. Nie chcą tego wyrazić, nie chcą nic powiedzieć publicznie, ale widać tą obawę przed tym, a może rzeczywiście coś po tej śmierci jest, może rzeczywiście tam jest jakieś piekło, nieprzyjemności, jakiś ogień, jakieś katusze i niekoniecznie tam będzie impreza w tym piekle, ale będzie bardzo nieprzyjemnie. I nawet ci, co wierzą, że to jeszcze mogą trafić do czyśćca i tam ktoś się będzie modlił, to znowu nie mają tej pewności, że ktoś się będzie za nich modlił. No i ponoć w tym czyśćcu to też nie jest tak najlepiej i tam też się ma jakieś kary, może nie takie piekielne, ale trochę lżejsze, ale nawet tych ludzie obawiają się. I oczywiście byłoby to też zrozumiałe, że ludzie niewierzący nie mają żadnego pojęcia, co się stanie po śmierci, mają tylko swoje wyobrażenie i są przerażeni. Ale bardzo często, kiedy rozmawiam z ludźmi, którzy mówią o sobie, że są wierzący, widać i słychać w ich wypowiedziach właśnie tą obawę przed śmiercią. Oczywiście słyszę, ja się tam nie boję śmierci, ja jestem pewny, gdzie pójdę po śmierci właśnie, ja się tam nie obawiam. Ale kiedy dochodzi na przykład do jakichś poważnych chorób, jakiejś operacji, wyraźnie można zobaczyć, że te osoby się denerwują, że się boją i mówiąc głośno, że się nie boją, chcą jakby zasłonić, przytłumić ten strach. Ale kiedy rozmawiamy z osobą, kiedy ją widzimy, jesteśmy, naprawdę da się wyczuć, szczególnie z osobami wierzącymi, że gdzieś jest ta obawa. Bardzo często, kiedy w trosce oczywiście chcemy powiedzieć, nie bój się, zwróć się do Jezusa, Jezus mówi, żeby się nie bać, Słowo Boże daje nam pocieszenie, z taką nutką agresji odpowiadają, że no ja to wiem, ja to wszystko wiem, ja to wszystko przeczytałem, ja w to wszystko wierzę. I tu się znowu wyczuwa jakieś takie, taką właśnie agresję, takie zostaw mnie po prostu. Kiedy, oczywiście nie mówię, że to wszyscy tak mówią, bo niejednokrotnie też rozmawiam z osobami i rzeczywiście one spokojnie dziękują, cieszą się, nawet same dodają jakieś wersety, mówią, no wiem, ale jeszcze ten werset mnie zapewnia o tym i widać ten spokój, tą ciepłość, tą radość właściwie, że pójdą do Pana. Wiem, że ktoś pomyśli, no może to są starsze osoby i one już tam mają dorosłe dzieci, wnuki nawet i oni nie muszą się martwić, a tamci po prostu się martwią. Ja rozumiem, że można się martwić, ale jeżeli mówimy, że jesteśmy osobą wierzącą, to wszystko pozostawiamy Bogu. Przecież pierwsze, co powinniśmy myśleć, to radować się z tego, że znajdziemy się z Bogiem. A jeżeli Jemu zaufaliśmy, to wiemy doskonale, że On zaopiekuje się naszą rodziną i no rzeczywiście będzie smutno, będzie płacz, ale przecież nie pierwsza osoba umarła i w różnych sytuacjach zostawiali swoich bliskich. Ale jeżeli nasza rodzina też jest wierząca, to oni doskonale wiedzą, że Bóg zatroszczy się. Nie ma się tutaj co martwić, bo my do tych zmartwień nic nie możemy dołożyć. Raczej powinniśmy pomyśleć o sobie, aby zobaczyć, dlaczego jakaś nutka agresji, jakaś nutka zwątpienia może być, a niestety pojawia się. Bo kiedy mówimy, ja wiem, gdzie pójdę, ja wiem, że Jezus mnie zbawił, a zaczynamy się denerwować, to znaczy się, że nasze sumienie gdzieś nam podpowiada, Jego nie oszukamy, coś jest nie tak. Może dobrze jest zweryfikować swoje życie, aby zobaczyć, czy na pewno wszystko jest tam uporządkowane, czy wszystkiemu zawierzyliśmy to, co Bóg do nas mówi. Chciałbym przeczytać taki fragment z listu do Hebrajczyków z drugiego rozdziału, wersety od 14 do 15. Aby przez śmierć zniszczyć tego, który miał władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby wyzwolić wszystkich tych, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie byli w niewoli. Oczywiście mówimy tutaj o śmierci Pana Jezusa Chrystusa, który poszedł na krzyż Golgoty po to, aby wziąć nasze grzechy, aby umrzeć za te grzechy. I każdy, kto powierzył swoje grzechy, wszystkie grzechy, Bardzo często jest tak, że oddajemy te swoje grzechy Panu Bogu, czujemy tą lekkość, ale potem w czasie życia Duch Święty jeszcze w procesie uświęcenia pokazuje nam pewne rzeczy, które nie podobają się Bogu, które też chce Bóg, abyśmy złożyli na krzyż, abyśmy i je oddali Panu Jezusowi. I niestety bardzo często jest tak, że my nie chcemy tego, co jeszcze potem odkryliśmy, oddać. Chcemy sobie coś zachować, ale sumienie podpowiada nam, że jest to grzeszne. Dlatego pojawia się ten lęk. Pojawia się też lęk, ponieważ musimy nagle przyznać się do błędu, przyznać się do grzechu, a przecież byliśmy osobami wierzącymi, tak deklarowaliśmy. Musimy pokazać, że myliliśmy się i przez to też jesteśmy słabi. No a wiemy, że świat nie lubi słabych i musimy też pokazać, że właśnie ten, kto do nas przychodzi, który widzi jakiś tam strach, obawę, podpowiada nam, aby właśnie zwrócić się do Boga i Jemu w pełni zaufać. Musimy pokazać, że ten ktoś, nie daj Panie Boże, żeby był młodszy w wieku i w ogóle młodszy w wierze, jest od nas mądrzejszy i to mądrzejszy w tak prostej sprawie. I to nas boli, boimy się tego przyznać i przez tą właściwie pychę powodujemy, że wciąż się boimy, ponieważ i pycha jest grzechem. Natomiast Bóg w swoim słowie, na przykład w liście Jakuba w 4 rozdziale, 6 werset mówi tak: owszem, większą jeszcze okazuje łaskę, gdyż mówi, Bóg się pysznym przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. Takie same słowa możemy znaleźć w księdze Izajasza albo w pierwszym liście świętego Piotra, 5 rozdział, 5 werset. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. I naprawdę nie jest warte pokazanie tego, że jesteśmy mądrzejsi, my wszystko wiemy i mieć tą nutkę obawy po to, aby przyznać się, że rzeczywiście coś może być w naszym życiu. Może nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale jeżeli gdzieś jest ta lekka obawa, dobrze jest przyjść do pastora, starszych zboru, do brata, siostry, prosić o modlitwę, aby właśnie Bóg pokazał, uwidocznił, co jest nie tak, co jeszcze powinniśmy Jemu oddać, aby w pełni spokoju iść i na spotkanie właśnie z naszym Panem. Bo Jezus Chrystus pokonał śmierć, pokonał szatana, pokonał ten strach. Jeżeli wszystko Jemu oddamy, To nie ma strachu w naszym życiu. Nie może się on pokazać, tak mówi Słowo Boże, aby wyzwolić wszystkich tych, którzy z powodu lęku przed śmiercią przez całe życie byli w niewoli. Czy chcemy być wciąż w niewoli strachu? Jeżeli jesteśmy, jeżeli jest jakaś cień tego strachu, oddajmy to Jezusowi Chrystusowi. Nie bójmy się przyznać, że jeszcze coś się okazało w naszym życiu nie tak. Chyba lepiej jest mieć spokój i satysfakcję przed Bogiem, niż pokazywać się, kim to ja nie jestem przed ludźmi i ukrywać tą prawdę, która może jeszcze gdzieś w nas być. Niestety, proces uświęcenia trwa do końca życia. Naprawdę nie zdajemy sobie sprawy, z czego Bóg nas wyrywa i jak grzesznymi ludźmi byliśmy. Oczywiście śmierć nie jest przyjemna, nikomu śmierci nie życzę, ale Bóg ma swoje plany. Bóg dopuszcza czasami choroby, ta choroba kończy się właśnie śmiercią. To nie jest powód do narzekania, to nie jest powód do zmartwień. To jest powód do chwalenia Boga. Bóg wie, najlepiej wie, kiedy nas zabrać z tego świata do siebie. Powinniśmy się z tego radować i cieszyć. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię, zostańcie z Panem Bogiem.